Hej, jestem Gamer, wy oglądacie 48 odcinek z naszej serii Zagrajmy w The Walking Dead The Telltale Definitive Series Edition. No i moi drodzy, czas na kolejny odcinek z tej serii. Dzisiaj oczywiście sobie jeszcze kontynuujemy odcinek trzeci, ale myślę, że powolutku zbliżamy się do końca tego epizodu. No i wkrótce powinniśmy sobie również zacząć epizod czwarty, przedostatni w grze. Odnośnie poprzedniego odcinka to mieliśmy retrospekcję związaną właśnie powiedzmy z losem AJ'a, z tym, co się stało jemu, bo wiemy, że jednak David, przekonaliśmy się, chociaż ja, wiecie, ja tak naprawdę my wiedzieliśmy o tym, prawda, że David to jednak dla niego <laughs> najważniejsze jest po prostu, dla niego najważniejsze dla niego to są zasady, prawda, czyli bezpieczeństwo, niekoniecznie rodzina, bo jednak po tym jak on wyjechał z domu, kiedy to wybuchła epidemia, wiadomo, jechał ze swoją mamą, prawda, do szpitala, żeby ją tam przebadać, ale wiadomo, wtedy wybuchła epidemia i wszystko tak naprawdę się posypało w jednym momencie. No i tak naprawdę David nie zamierza w ogóle szukać swojej rodziny, bo wydaje mi się, że gdyby załóżmy, że Kate, że Mariana żyje, że Kate żyje, nie została postrzelona i tak naprawdę David nas nie szuka, prawda, bo David czuje się bezpieczny w Richmond, w Nowym Ładzie, nic mu nie grozi, jest jednym z tych całych przywódców, jednym z czterech przywódców Richmond, no i tak naprawdę on czuje się tam dobrze. Mieszka sobie, ma powiedzmy taką swoją własną, wymyśloną rodzinę, którą oczywiście jest cała społeczność Nowego Ładu, no i tak to po prostu wygląda, więc gdyby Kate nie została ranna, no to też prawda jest taka, że my byśmy nie przyjechali do Richmond, chociaż gdyby nawet Kate została postrzelona i Mariana oczywiście zginęłaby, tak jak to było pod koniec pierwszego epizodu, to gdyby bandyci nie zaatakowali Prescott, to wydaje mi się, że tak czy siak do Richmond nie trzeba byłoby jechać, ponieważ wiadomo, Prescott byłoby całe, prawda, miasteczko, nic by się nie stało, wszyscy by sobie spokojnie żyli. Ale to już wiecie, tak, to ja tutaj gdybam, więc <laughs> nie ma co gdybać, po prostu trzeba iść, trzeba grać dalej. No i co, moi drodzy, ja was oczywiście zapraszam do kolejnego odcinka z tej serii, tak jak dzisiaj standardowo. Myślę, że maksymalnie 35 minut, tylko ten odcinek widzicie dzisiaj w czwartek, ja to nagrywam w środę wieczór, przed godziną 22. Odcinek nie pojawi się o godzinie 10, tylko po prostu pojawi się kilka godzin później, być może o 14, może koło tak, myślę, że tak maksymalnie na 15 powinien być gotowy, ponieważ dzisiaj go tylko wyrenderuję, a jutro z rana będę go wrzucał. Tak myślę, że właśnie o godzinie 10, po godzinie 10 będę go gdzieś tak myślę, że koło 12 będę go miał zamiar wrzucać, także myślę, że do tej 15 się wyrobię. Także takie moje info, troszkę odcinek będzie spóźniony, ale myślę, że nie jakoś maksymalnie. Także moi drodzy, to byłoby na tyle, jeśli chodzi ode mnie o te słowa. Myślę, że już możemy sobie przechodzić do kolejnego odcinka z tej serii, także jeżeli wam seria się oczywiście podoba, to zostawcie łapkę w górę pod nią, skomentujcie film oraz oczywiście zostawcie suba na kanale, a my myślę, że możemy ruszyć dalej do grania w The Walking Dead. Teraz z tego co pamiętam, w poprzednim odcinku skończyliśmy we fragmencie, gdzie udaliśmy się według mapy, którą dał nam David, udaliśmy się do tego całego, powiedzmy, magazynu, do tego całego magazynu, który mieliśmy właściwie jako cel wskazany. Okej, zombiaki! Tutaj oczywiście horda przyszła za nami.
Close the door!
Hurry! Get that goddamn jack out of there!
No właśnie, bo wejdą za chwilę. Dawaj, Javi. Jeszcze raz. Jeszcze. Dobrze. Udało się. Już tu nie wejdą. <laughs>
That was too close.
No, żebyś wiedział, że było blisko.
That door holds him.
Bliziutko. Gdzie my w ogóle jesteśmy?
Hey, I'm here!
David. Huh. O, co tu robi?
Dare let that fucking baby killer in.
No właśnie. O! Kurde, Clem, spokojnie.
Don't make me do this.
Ale jednak no...
Clem.
Wpuść, wycofaj się. Kurde, nie wiem.
He deserves worse.
Dobra, wpuść.
Son, Clem. Just like you did.
The fuck?
Open it.
To jest jednak brat Javiego.
What the hell are you doing here?
Ask your brother.
She's trouble. Trust me.
She's with me. I owe her my life.
She told us some pretty rancid stuff about you, man.
What did she say?
That you left her to die.
No, we kicked her out.
A little girl, all alone out there. Do you think Mariana could have survived that?
We had rules. Clem broke them.
Ale nie miałeś prawa zabierać AJ'a.
She knew what would happen.
I co z nim zrobiłeś?
I feel sorry for her.
To anybody, huh? You broke the rules for Kate and Gabe.
And I'll accept the consequences. Unlike her.
Did he suffer? Please. I have to know.
No. I wouldn't have let him. But I didn't have to worry about that. He lived, Clem.
Przeżył.
He lived.
Ciekawe.
But how? He was dying.
Nie wiem,
Clem said so.
AJ bounced back. He was stronger than we thought.
czemu wierzyć tak naprawdę teraz.
A miracle.
Po tym, co on zrobił. No właśnie. Po części też tak uważam, ale tak wieście 50-50.
I don't know, Clem. I don't think he'd lie about this.
You don't know him like I do.
Clementine, please, I'm telling the truth.
Where?
Musisz udowodnić.
Where's AJ now?
I don't know for sure.
But he's in Richmond?
Dr. Lingard took care of the boy. He'll know how to find him.
No lepiej oby żył.
Then I'm going back.
None of us are going anywhere until the walker's clear.
Trzeba je sprzątnąć. <laughs> Chociaż pewnie takie proste nie będzie, jak może nam się wydawać.
We used to store a vehicle up this way. Provisions. I came to get you set up.
And?
And say goodbye. I don't want you to worry about Kate and Gabe. I'll take care of my family from now on.
Co? Zostawisz własnego brata? No chyba nie żartujesz sobie.
Not happening, David. They're my family as much as yours.
Is that what you think? Last I checked, Kate was my wife and Gabe was my son.
Shit!
Board it up.
Pogadamy o tym później. Wow.
We need something to buffer. Something heavy.
No Jezus się nie pierdzieli.
Help me!
Już nie pierwszy raz to widzimy. <laughs> Dobra. Lecimy z tym. No dawaj. Dobra. No tutaj już nie wejdą. Oby.
Wait a half second. Where'd you find this?
Over there.
Co to jest?
Show me.
Prescott. O kurczę, raz. Zapasy z Prescott. Ha, złodzieje cholerni.
The hell is all this?
Wszystko ukradli. Wszyściutko.
These could come in handy. Don't want to just take them, but...
I might be going crazy, but I think these came from Prescott.
No, żebyś wiedział.
That Phantom Punch.
Automat do gier.
How all this got
Like you don't know.
Hey, none of this stuff was here before. I don't have a damn thing to do with it. We've only ever kept a few basic supplies here for scouts, for emergencies.
Your people looted this stuff from Prescott, David.
Come on, we can't know that.
Who else knew about this place?
Your outfit is the only one that gutted my town.
This is bigger than just Prescott. There's spoils from other towns here, too. Towns I heard got raided a while back. There's stuff here from the kingdom.
O, pięknie. Będziemy mieli towarzystwo. Max. Słyszę Maxa. Dawaj, kurde, kryj się, Javi.
Fuck him. I'd do that little bitch again just to see her head pop.
O, ty śmieciu. Już nie żyjesz. Ja o to zadbam.
Joan is on the warpath. Last thing we need is people getting wind of all this stuff. Look at all this shit. We're frickin' rolling in it.
No zaraz zmienisz zdanie.
Glad we found some more smokes. That shit is the new gold.
Shame you can't take it with you.
<laughs>
David?
No, zaskoczony jesteś.
I really did.
David, come on, man. We're a unit. There's no need for... Stop him!
Taki jesteś? Goń za nim, Jezus, dawaj. A ja za nim, za mordercą Mariany.
Get Badger!
Lecimy z tym koksem. Chyba na górę spierdzielił. Nie, tutaj jest. Wow! Mało brakowało. Dawaj, dawaj, zbieraj się, Javi, szybciej. Wyważ te drzwi. O! Nie ma opcji. Nawet o tym nie myśl. Dawaj, nie! Kurde. Mało brakowało. Jeszcze raz. Kurde. Kubek, bierz. Bierz kubek, proszę, bierz. Udusi mnie. Fuck. Kurde, no byłem za... Oczywiście... Jak to ja mam w zwyczaju, byłem za wolny. No to jeszcze raz. W takim razie. Wyważamy te drzwi.
Teraz musimy szybko wziąć ten kubek. Dawaj, bierz, bierz go, Javi. Łupnij mu. Pięknie, tak jest. Wow. Weź to odłóż. Masz, żryj to. A, kurde, nie o to mi chodziło. Wow. No chyba nie wyrzuci nas przez szybę. Nie ma opcji. Kurde, troszkę jesteśmy ogłuszeni. Wiesz co? Rozwalę ci łeb. <laughs> Ale najpierw mi oddaj mojego baseballa.
Gas can down your throat and lit you up like a candle.
<laughs> Mam strzelbę. Chłopie, ty nawet nie wiesz, co się zaraz stanie z tobą. Pięknie, <laughs> haha, tak jest. Co, zadowolony? Że flaki ci wyszły na zewnątrz?
Garcias. Oh, you took my goddamn guts out.
No, to dopiero początek, uwierz mi.
Fuck. Oh, you messed me up good.
This is for Mariana. She was a sweet little girl, just minding her own business.
Not anymore.
Już nie, wiecie...
And fuck you too.
Też zabił Francine, żonę Konrada. To też głównie za Marianę, ale oczywiście też za Francine się zemścimy teraz.
Get it over with.
<laughs> Żebyś wiedział. Będę to robił bardzo powoli.
What are you waiting for?
Żeby jak najbardziej się tutaj, wiecie, namęczył. Zabij, zabij, kurna. Nie będę się z nim pierdzielił, pięknie. A ten dźwięk tego baseballa, kogoś, wiecie, uderzymy. <laughs> Taki dzwon jakby słyszymy. Jeszcze raz. Wow. <laughs> Zobaczcie, jak on wygląda. Dawaj. O Boże. Jesus. O, nie, już nie, wystarczy. Koniec z tym, zabity. O to nam chodziło. Dokonaliśmy zemsty, ale jeszcze został Max. On co prawda nikogo nie zabił, ale okradł nas.
He's all yours.
Stop. Please.
Raiding, looting, you betrayed who we are. You betrayed Richmond.
Come on, David. This is Richmond.
What's that supposed to mean?
What's that supposed to mean?
I ain't got nothing to say.
There's no use holding out, Max. The best you can do is make things right.
We weren't doing it without support inside Richmond. Joan was in on it. We did it on her orders. She said we needed it to survive. I wanted to let you in, but she told me you'd never go for it. I'm sorry.
It is too late for sorry, you backstabbing shitbag.
Please, don't kill me. I'll help you. I'll tell everyone in Richmond about this. I'll help you get back inside. Expose her to the others.
Dobra, niech będzie.
Maybe he'll be useful.
Thank you.
Na razie przynajmniej. <laughs> Ogłuszony. Ale szczerze, no, chcę to usłyszeć w Richmond, jak to tam dotrzemy, od Joan, że to faktycznie ona kazała Maxowi i reszcie grupy po prostu okradać. Badger nie żyje. Mamy to za sobą.
Where's Lonnie?
He gave us the slip.
<laughs> Serio?
Hightailed it back towards Richmond.
No ale
Bitch. If he warns Joan.
to mamy przekichane.
Wasn't there one more?
Już nie żyje. Zadbaliśmy o to.
What? It's good riddance. That son of a bitch killed Mariana.
Did that make you feel better?
I wouldn't shed any tears if I were you.
Maybe I'm shedding them for your brother.
You're damn right it did. Bastard deserved everything he got.
Be careful, Javi. Act like a beast. You risk what makes you human. Don't become the thing you hate.
Javi's earned my trust, and if any of you had any brains, you'd say the same. I'm sure you did the right thing. Sometimes there's just no other way to make things right. My friend took a crowbar to someone once.
No, Kenny.
My people need to know what we found here.
Carvera.
What about your missing friends?
I'm surprised you care. Human life isn't exactly high on your list of priorities. Don't have time to keep looking. They'd want me to get home and warn them. So that's what I'm gonna do. Sooner the better.
You sure you won't stay? We need your help.
So do others. I won't forget about you. You have my word.
It's a shitstorm out there, man. I don't see how you're gonna make it.
One step at a time.
To jest Jezus.
We need to get back to Richmond fast.
<laughs> Poradzi sobie.
I have loved ones in there.
We both do.
We all do.
I gotta break Eleanor out of there. Once she's safe, I'm gonna tell her how I feel. You said it yourself. If it ain't messy, it wouldn't be important, right?
We're gonna need allies in Richmond. Lingard and Clint, they're our best bet. If I can get to them before Joan does, maybe we have a chance. I know I was ready to say goodbye before, but I can't do this without you.
No, nagle zmieniasz zdanie?
I won't be able to pull this off myself.
Dobra.
Of course, David. You're my brother. I never forgot that. Even if you did.
I'm glad to hear that, Javi. You and I, we should talk when this is done. If Lonnie raises the alarm, they'll be waiting for us at the gates. There's a way in round back that'll get us around any sentries. We can take Badger's truck.
I doubt he'll mind.
<laughs>
Come on, we gotta get on the move.
Zapomniałem go spytać o pozwolenie. <laughs>
It's closing in.
W ogóle wszyscy się zmieszczą? A, na pakę, no dobra, okej. Bo w środku na pewno byśmy się wszyscy nie zmieścili. Maksymalnie 4 osoby. Dwie z przodu i dwie z tyłu. No okej, moi drodzy. Więc oficjalnie Badger nie żyje. Rozwaliliśmy my mu głowę baseballem. Nie ukrywam, była to dosyć przyjemna scena. Oczywiście brutalna, ale przyjemna. <laughs> Trzy ciosy wystarczyły, żeby go rozwalić. No dobra. Jesteśmy oficjalnie w Richmond teraz. Dotarliśmy tutaj kanałami.
This will go a lot better if we split up. A group this big can't exactly sneak around, particularly if they're expecting us.
Eleanor's in there somewhere. I'm going after her.
Lingard brought her to the clinic. That's your best bet. Javi, that's where you'll go to get Kate and Gabe. Then bring them to my house. It's the one with the raven on the hitching post. We'll all meet up there. After I pay a little visit to Joan. Stay out of sight. They'll be keeping an eye out for us.
As soon as I can get Kate and Gabe, we'll see you back at the house.
Roger that.
No, David, lepiej tego Maxa pilnuj.
I'll scout ahead.
<laughs> Żeby mu nie uciekł czasem.
What about you, Clem?
I'm pretty sure I've still got some friends in the New Frontier. If they know where AJ's being held, they'll tell me. As soon as I find him, taking that truck and getting the hell out of here.
Well, you are owed a vehicle.
<laughs> Od początku chciała samochód.
Keep an eye on David. I know you're playing nice, but I'd still watch your back.
I'm with you, Clem. He rubs me the wrong way. As soon as I get Kate and Gabe, I'm gonna figure out what's best for us.
Well, I hope it involves getting far away from here.
Prawda jest taka, że...
Dummy. Your instincts have been right most of the time.
Prawda jest taka, że David nie potrafi zająć się swoją rodziną. On myśli wyłącznie tylko o sobie.
See you.
<laughs> Dzięki, Clem. Wiem, że to do mnie mówiłaś. Nie do Javiego, ale do mnie.
Said to have a ride up at that corner. Seems clear so far.
Let's move.
Dobra, no to na spokojnie w takim razie, żeby nikt nas tutaj przypadkiem nie zauważył. No ale faktycznie pustki. Żadnych strażników. Dziwne.
You know Javi Garcia?
Wow!
Used to play shortstop for Baltimore.
Kurde.
That Javier Garcia? That's who we're looking for? Yeah. That Javier Garcia.
Wszyscy nas znają.
Sounds like some paranoid horse shit. Guy's a fucking ball player.
There's the medical center.
Gonna go ninja his way back in here and stir up trouble.
We go in, we get Elle, we get Kate and Gabe, we get out.
What about our friends there? Doesn't exactly look like a welcoming committee.
All right, let's hang out here for a while. Smoke break.
Damn it. We need a distraction. How's your throwing arm?
Chyba nie najgorzej. Koniec końców rozwaliłem Badgerowi głowę. <laughs> Transformator. Kosz. No chyba chodzi o to, żeby oni poszli jak najdalej, czyli może rzućmy do kosza. <laughs> Albo w szybę.
Let's check it out.
You go first.
Taki jesteś odważny, że kumpla pierwszego wysyłasz?
Still got it.
Dobra, mamy... Udało nam się przedostać bez zauważenia. No i co, moi drodzy, po Gabe'a, po Kate, po Eleanor. Żeby to jakoś nam się udało. No jest Kate. Tylko pytanie, czy jest ktoś jeszcze?
Find Elle. Tell her we have to move Kate.
You got it. I'll meet you here.
Javi! We thought you were... I was super worried. Like, a lot.
Are you guys okay? They didn't hurt you, did they?
No, we're fine.
They said you guys were denied entry.
It's true. We're on borrowed time. The people who run this place, they're ruthless. We have to move.
Where's my dad? Is he coming?
Javi, where is he?
Don't worry, buddy. We're gonna go meet up with him.
Excuse me?
David has a house in town. He thinks we'll be okay there.
Then let's go.
Wait, Javi? While you were gone, this woman, Joan, came by. I felt like she was sizing me up. It was creepy. She implied David was in trouble. Like he was no longer in charge.
No już wie.
She kept need to worry, but it only made me worry more.
Tamten przybiegł do niej. Wszystko wygadał.
I got a bad feeling from her.
Joan's a shrewd operator. You can't believe a word she says.
That doesn't exactly put me at ease.
It shouldn't. The thugs who shot you answer to her. She ordered raids on other settlements. We found all this stuff from Prescott.
She was behind Prescott?
David's rounding up allies to confront her right now.
Javi, I know you think it's worse on the road, but you have to see reason. This isn't our fight. We already lost Mari because of these people. Now, the whole place is about to become a war zone.
What? What do you mean?
The only thing I care about is keeping you safe.
Then you know we can't get involved.
What's going on? Tripp said we had to move to David's house.
We're not doing that. We're getting the fuck out of Richmond before it's too late.
Getting out? You shouldn't even be sitting up.
What? What about my dad? We can't just leave him.
Gabe, we don't even know who he is anymore. We have to get away before he gets us all killed.
But he won't know where we are. Again!
I can't go back to how things were before. I'm sorry. I just can't.
No Kate nie jest w stanie, myślę, że chodzić nawet, więc zostajemy z Davidem.
House.
Javi.
It's the best bet we got. It's all we got.
Trudno, może to jest zła decyzja.
I left that in the room they gave me. So?
Trudno, no. <laughs> Zobaczymy,
Catch up with you guys.
jakie to będzie miało co sobą konsekwencje przyniesie. Ta się pewnie obrazi na nos.
Don't.
No, oczywiście. Ja rozumiem, że kochasz Javiego, ale dziewczyno, pomyśl o swoim...
It's okay, buddy. She's mad at me. Not you.
Pomyśl o swoim bezpieczeństwie, życiu, zdrowiu.
It's... You'll think it's stupid.
What's up?
I just wish Clementine was still with us.
O. <laughs>
Really? I hope she came back with you. I wish she was around. I know.
O. Ktoś to polubił, Clem.
I don't know. Be nice to hear she's all right.
If we run into her, she could really use a friend right now.
Yeah. Me too.
Myślę, że nie miałaby nic przeciwko.
We need to go.
Okay?
Okay.
No to siup, moi drodzy, do domu Davida, póki co przynajmniej. Potem zobaczymy, co to przyniesie. Dobra, moi drodzy, tutaj mamy zapis, więc myślę, że tutaj sobie zakończymy odcinek w tym miejscu, ponieważ mamy już prawie 30 minut nagrywania, tak jak mówiłem, na razie skupiam się na nagrywaniu co 2 dni, oczywiście po 30 minut, maksymalnie 35, czasem wiadomo wyjdzie 40 minut, ale to zależy od tego, czy zapis, prawda, czy zapis jest co jakiś czas, prawda, czy co chwilę, to też wszystko od tego zależy od momentu zapisu, od długości różnych, prawda, sekwencji w grze. Także moi drodzy, to w tym odcinku to byłoby oczywiście na tyle. Zobaczymy, jaka ta moja decyzja będzie miała ze sobą konsekwencje, jakie tutaj, jaki efekt to przyniesie. Na razie idziemy do domu Davida, zobaczymy, jak Joan w ogóle zareaguje na to, że on do niej, prawda, przyjdzie i zacznie się pewnie z nią targować, negocjować, a być może też walczyć, nie wiadomo, do czego to doprowadzi. Także moi drodzy, przekonamy się pewnie już w kolejnym odcinku z serii The Walking Dead Definitive Series Edition, a ja, moi drodzy, już pragnę wam z tego miejsca bardzo podziękować za oglądanie tego odcinka. Jeżeli wam się oczywiście spodobał, to nie zapomnijcie go ocenić łapką w górę, subskrypcją na kanale oraz komentarzem pod filmem, a my słyszymy się oczywiście standardowo pojutrze w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w The Walking Dead The Telltale Definitive Series Edition. Ja wam życzę, moi drodzy, udanego czwartku, dobrego tygodnia, miłego zbliżającego się weekendu. No i co? Trzymajcie się, moi drodzy, oczywiście do pojutra, że tak powiem. Słyszymy się oczywiście w piątek. Trzymajcie się i do usłyszenia. Pa, pa. Przepraszam, w sobotę, bo ten odcinek oglądacie w czwartek, więc słyszymy się w sobotę. Trzymajcie się, pa, pa.